Do licytacji bonów. I tak, pierwszy bon, który będziemy licytowali, jest to bon ofiarowany przez Andrzeja z Niszczoła. Andrzej jest czołowym hodowcą oddziału Rybnik 1. Przyjemnością jest walczyć z nim do samego końca, nigdy się nie poddaje, także Andrzej, jeżeli byś zareklamował gołębia, którego jesteś w stanie ofiarować.
Z najlepszych gołębi do załoga.
Kolega ofiaruje tutaj gołębia
To sobie wybierze z 20 sztuk, sobie może wybrać.
z najlepszych swoich gołębi rozpłodowych. Także hodowca będzie miał możliwość wyboru z gołębnika, zasięgnąć informacji hodowcy. Także cena wywoławcza takiego bonu 100 zł. Oczywiście to zostanie dołączony numer telefonu i pełna informacja od właściciela. Także słucham propozycji 100 zł za gołębia od Andrzeja.
200 zł.
200 zł, proszę. Czy ktoś da więcej? 300. 300 zł. 300 zł za gołębia od Andrzeja z Niszczoła, koledzy. Czy ktoś da więcej? 300 zł po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. I 300 zł po raz trzeci. Gratuluję. To jest piękne, wiesz? To ci powiem, to jest piękne, wiesz, bo też nagrywam. Został ofiarowany przez stację hodowlaną Dobry Lot Polsko, przez pana Antoniego Jankowskiego. Koledzy, Antoni Jankowski jest to hodowca lotujący i reprezentujący barwy polskie w Belgii. Lotuje tam na bardzo dobrym poziomie. Jako rekomendacja mogę powiedzieć, że na jego gołębiach lotują tacy hodowcy jak Karol Paszek, jak hodowla Chruszcza czy Jacka Buchty. I tutaj kolega Antoni ofiarował nam dwa gołąbki, które będą licytowane oddzielnie. Pierwszy gołąbek wywodzi się z gołębi z córki Antona. Jest to gołąb wywodzący się z gołębi tutaj Wierzą, jest to córka, wnuczka Wierzą, a z drugiej strony ojcem jest Anton, są to gołębie na krótki dystans. Tutaj mamy zdjęcie matki. Proszę, zdjęcie matki
Opole. Opole.
i zdjęcie ojca.
Opole na linii.
Ja. Mr. Chaturdo jest to syn Golden Dust razy córka Olympic Roll, a z drugiej strony jest syn Argenton. Są to gołębie Willy de Bruin, także gołębie bardziej uniwersalne. Koledzy, cena wywoławcza tego gołąbka 100 zł. Słucham.
300.
100 zł, proszę po raz pierwszy. 120. Z mojej strony 140, czy ktoś da więcej? 160. 200 zł.
200 zł po raz.
Prezes, ręka dźwignij. 250 prezes.
250 Lucek. Koledzy, 250 po raz pierwszy.
Lucek, ręka dźwignij.
250 po raz.
Ale nie wiem, czy ty Lucek jest adekwatny do tego, co on dźwignie.
250 po raz drugi.
Lucek, dla ciebie to jest.
I 250 po raz trzeci. Gratuluję.
Lucek, wygraj gołębia. Lucek, ja go wydupię.
Gołąbek. Koledzy, drugi gołąbek ofiarowany przez Antoniego Jankowskiego.
Lucek w dupie, a nie ręka.
Tutaj jest oczywiście w dokumentacji są zdjęcia rodziców i ich pochodzenie. Jest to gołąbek
Dobry lewy. Dobry lewy się
Co?
wywodzący się z gołębi Eierkamp Peter Wenstra.
Ty widziałeś tak?
Gołąb uhodowany w hodowli, znaczy rodzicem tego gołębia jest gołąb holenderski wyhodowany u Anneke i Pierre de Fas.
Kurwa, dźwignął ręka.
Byli to posiadacze takiego gołębia olimpijskiego jak Olympic Helena, super gołąb, a drugi z rodziców tego gołąbka jest to gołąbek wywodzący się z hodowli Kopman Wenstra i Anneke Pierre Fas. Także koledzy, bardzo dobre gołębie, uniwersalne gołębie w lotach, nadające się u nas. Sam posiadam wiele gołębi z linii Kopmana. Gołębie się sprawdzają bardzo dobrze. Mogę go polecić w zupełności. Także koledzy, cena wywoławcza 100 zł za tego gołąbka. 100 zł, 200 zł, 250 zł Arek,
200.
Lucek, chodź!
300.
300 zł, 350,
Prezes, chodź, ręka dźwignij.
350 Arek. Koledzy, czy ktoś przebije cena 350 za tego gołąbka? 350.
Kaj to czekaj, bo tu podjemy.
Jeszcze raz.
Kaj to czekaj tam.
Ten gołąbek zostanie dostarczony do Polski.
Krzysio to dostarczy, nie to Norek, to tam spokojnie.
Ja, Krzysio Norek to dostarczy. 350 zł za tego gołębia po raz pierwszy. 300, 350 po raz drugi.
Mierzcie go jeszcze wy.
I 350 zł po raz trzeci. Także gołąbek za Siedli, hodowla Łukasz Marszewski. Będzie fajne.